Cześć, witam, dzień dobry. Tym razem Honda Shadow V T sześćset, dwa tysiące szósty rocznik z przebiegiem osiemnastu tysięcy, siedemnastu tysięcy mil, co daje dwadzieścia gdzieś tam pięć tysięcy kilometrów, w stanie fenomenalnym, o tak bym to nazwał. Em, tych Shadowek rocznie mam około dziesięciu. Miałem piękne Shadowki, miałem, e, Shadowki, które określałem, że są perfekcyjne. E, no i tutaj jest kolejny kąsek. Motocykl zachowany w stanie dosłownie kolekcjonerskim. Jeden tam mankament, dwa może odpryski jakieś tam znajdziemy. Wiadomo, że motor ma swój wiek i, i sw-, więc i swoje lata, ale chromy, szprychy, koła, mogę powiedzieć, że wyglądają tak, jakby były montowane kilka dni temu do tego motocykla. Nie wiem, jak to jest możliwe. E, nic nie było przy nim odświeżane. E, jest to oczywiście powłoka chromowana, wszystko jest oryginał, ale nie, może, praktycznie nie do uwierzenia, że coś tak może zostać utrzymane. To jest powłoka lakiernicza bezbarwna, pokryta, jaka znajdziecie na, na zawieszeniu przednim. Zobaczcie, ono, tu jest lakier bezbarwny, ono jest w stanie idealnym, ale zobaczcie, jak wygląda koło. Nie do uwierzenia, dosłownie. Nie wiem, gdzie go trzymali, jak to zrobili, żeby koło w motocyklu tak wyglądało. Nie wiem, czy to dobrze widać tutaj w słońcu. Ja postaram się kawałeczek przesunąć ten motor w cień. Czekajcie, bo chciałbym wam pokazać, że takie fenomeny jak ten motor jeszcze się zdarzają. Nie wiem, czy w tym cieniu tutaj będzie to lepiej widoczne, ale no chciałbym to uchwycić. O, jest chyba lepiej widoczne. Zobaczcie, jak wyglądają szprychy. Jakby były wczoraj zamontowane do motocykla. Po prostu jest to, wygląda to fenomenalnie. Zacisk, zobaczcie, jak wygląda. Też jakby go wczoraj ktoś zakładał. Opona z przodu jest zupełnie nowa. Nie wiem, czy ma pięćdziesiąt kilometrów, czy nie ma, czy ma dziesięć kilometrów. Cypki są na samym środku, dwadzieścia dwa rok. Tylnia opona również jest w takim stanie, jak i przednia. Tarcza hamulcowa oczywiście fabryczna, żadnego rantu. Zobaczcie, jak wyglądają, wygląda zacisk. Czy ta goleń tutaj nieodświeżana, ona jest pokryta barwnym lakierem. Zobaczcie, jak wygląda zacisk. Po prostu dla mnie to, jak mi pan wysłał te zdjęcia tego motocykla, mówię, no nie wierzę. No mówię, <laughs> ja miałem już piękne shadowki, no ale ta jest fenomenalna.
Tu wszystko na tym motocyklu jest fabryczne. Jakieś zmianki, po prostu tu kubeczek jak na jakiś browarka, szyba duża Lostera, taka co nie trzęsie się motocykl, nie, ta szyba nie drży. E, oczywiście jeszcze bym tu dołożył do, do e, jedno mocowanie do tej śruby, powiedzmy od tej do tej śruby. To już w ogóle ta szyba idealnie sztywna. Zobaczcie, tutaj jest zbiorniczek. Na linki. No tak jak były wczoraj zamontowane do tego motocykla. To jest, to jest niebywałe. Ja wiem, że coś tam może jakieś śniedzi znajdziemy. Tak jak wspomniałem, tu jakiś odprysk, czy tutaj te dwa odpryski, czy jakieś takie tutaj coś. Ale to jest niebywałe, jak ten motocykl jest utrzymany. Patrzcie tutaj. Chromy, podnóżki, sety, dekle silnika. Tu takie delikatne zmatowienia, ale wiecie od czego, nie? Tu jest stopa, tu jest pięta, nie? Więc jeżeli ktoś ma dużą łapę, no to tam może dotykać, może... I tutaj było zczyszczone, ponieważ pan mówi, że tu but był przyklejony i rzeczywiście były ślady gumy. Jest to ładnie wyczyszczone i nie ma śladu po tej gumie. Zobaczcie, jak tutaj to wygląda. Coś niesamowitego. Tu śrubka zielona, tutaj przy główce ramy te elementy. No po prostu fenomenalnie. No silnik chromy na tym silniku. Tu są jakieś paski LEDowe dołożone. Gdzieś pewnie jest jakiś włącznik. Zobaczcie, jak ta śruba wygląda. Coś niesamowitego, <laughs> jeżeli chodzi o stan tego tutaj egzemplarza. Wydech oczywiście oryginał. Od początku do końca. Opona tylnia, tak jak i przednia, jest zupełnie nowa. Kanapa nigdy nie obijana. Jest oryginalna z napisem Honda. No bo jakby miała być obijana, jak on jest jak nowy ten motor. I teraz tak, zobaczcie, jak wygląda tylnie koło. No określenie, że wygląda jak nowe, no, no nie do uwierzenia, jaki to jest egzemplarz. Tylnia opona nówka. Oczywiście motor zarejestrowany, ubezpieczony, przebieg znikomy i tutaj chyba nie ma żadnej wątpliwości, że ten motor ma taki, a nie inny przebieg. Zobaczcie, jak półka dolna wygląda, górna wygląda. Jak wyglądają przełączniki w takim motocyklu. Po prostu niebywale utrzymany egzemplarz. Oczywiście napęd jest zupełnie nowy i to chyba widać. Więc kolejne kilometry będziecie robić, nie dotykając do motocykla. Zobaczcie z tej strony, jak to wszystko wygląda. Po prostu wzorcowy egzemplarz. Tutaj tak samo chromy na silniku. Idealne, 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 idealne. Zacisk z tej strony. Po prostu Powiem tak, no. <laughs> Niebywale utrzymany motocykl. Szukacie takiego egzemplarza idealnego, no to zapraszam. Nawet zobaczcie, zaślepki tutaj są w zawieszeniu. To jest jakieś, no, dla mnie osobiście, no motocykl jest powala, powala na kolana, o tak powiem. Tu znalazłem takie zadrapanie, widzicie, od kurtki na zbiorniku. Zbiornik w środku, nie wiem czy uchwycę, jest idealny. Jest idealny. Zobaczcie, jak tam taka złota tulejka, nie wiem czy ją tam widać. To wszystko to jest tam, gdzie jest brud, biegnie od koła. Czy tutaj ta blasz, ta taka jakby tutaj, nie wiem co to jest, no, to coś, tam gdzie brud biegnie od koła, to jest wszystko idealnie tutaj czyste, jakby po prostu było kilka dni temu zakładane do motocykla. E, a tam przede wszystkim koło rzuca ten swój cały brud, e, który zbierze, no to tam wygląda to wszystko po prostu znamionowo. Także e, szukacie idealnego Shadowki dwa tysiące szósty rok, wersja rzadka, bo rzadka dlatego, że jest na chromach. Większość te elementy są tutaj, te dekle, jak i te dekle pokryw zaworowych są aluminiowe, to tutaj macie chromowane. To jest wersja, nie wiem, jakaś, nie wiem, czy limitowana, e, może nie, wersja jakaś bogatsza, po prostu ktoś miał większy portfel i taką wersję sobie zamówił. Mieliśmy już nieraz takie wersje, są to naprawdę wersje takie, no jak widzicie, na bogato, jakbym to uznał, ponieważ o, on się nazywa fachowo V L X, ten motocykl. Zobaczcie, jak wygląda tutaj ta śruba. Po prostu coś niebywałego. Czy tutaj zobaczcie te przełączniczki, to wszystko jest no piękne na tym motocyklu. Dobra, cykniemy go, niech on chwilę nam się tutaj... O, dźwięk ma bardzo ładny. Zobaczcie tutaj ten pręt jak wygląda. Tutaj śruby tam. Wszystko jest znamionowe dosłownie na tym motocyklu. A. Także jeżeli ktoś szuka takiej pięknej Shadowki, wychuchanej, którą postawić tylko w pokoju i się cieszyć, że taki egzemplarz się trafił, to zapraszam do miejscowości Iława. Telefon do nas to pięćset sto trzydzieści cztery pięćset trzydzieści trzy. Motor możemy wysłać również w dowolne miejsce w Polsce. Mamy taką firmę kurierską, która zajmuje się fachowo przewożeniem motocykli. Koszt transportu to około Maksymalnie siedemset złotych tego motocykla. Pobieramy wtedy zaliczkę, powiedzmy tysiąc złotych. Motor, e, umawiamy kuriera, motor pakujemy, zabezpieczamy i jedzie do Was. Oglądacie go na miejscu, podejmujecie decyzję o zakupie, rozliczacie się gotówkowo na miejscu, więc wasze ryzyko jest bardzo znikome, bo macie motocykl na podwórku, widzicie go, oglądacie, oceniacie. No myślę, że tutaj jeżeli ktoś przyjedzie, przymarudzi, że coś mu się na tym motocyklu nie podoba, to tylko zgasić światło, zamknąć drzwi i pognać klienta, bo powiem, taki motocykli się nie spotyka. W tak utrzymanych motocykle można spotkać wyłącznie w salonach, motocykle, które jeszcze praktycznie nie były używane, no to taki egzemplarz można trafić, bo motor, który ma dwadzieścia lat, a wygląda jakby miał no dwa tygodnie, o tak bym to określił. Ma te odpryski, ten, tak jak wspomniałem tutaj na tym błotniczku, czy tutaj na tym rancie od zbiornika, no niestety coś zawsze będzie, bo jednak był, ktoś na niego wsiadał, no może nie jeździł, bo ciężko to nazwać jazdą, ten przebieg jest znikomy, no i e, utrzymanie tego motocykla sprawia, że chyba ktoś jeździł na dywanie, na stopkach, nie, nie na dworzu, no bo dla mnie to aż niewiarygodne, że tak można mieć egzemplarz utrzymany. E, co tutaj więcej? Oczywiście system ratalny na taki motocykl istnieje, możemy Wam sprzedać ten motor w systemie ratalnym. E, co więcej, dzisiaj pod tym filmikiem, który tutaj tworzy, wrzucę link do ogłoszenia, tam będzie napisane, że poniżej jest link do ogłoszenia, klikniecie, otworzy się motocykl, będziecie go mogli zobaczyć, ocenić sami. Oczywiście motor dzisiaj pojawi się również na Otomoto, jak i na O L X-ie. Na O L X-ie będzie chyba pięć czy siedem zdjęć, więc szukajcie lepiej e, platformy Otomoto, wbijcie w Google po prostu Otomoto, miejscowość Iława, albo Shadow V T sześćset, albo V L X, jak się nazywa ten motor, i Wam się tam wyświetli. E, no co tutaj mogę więcej powiedzieć? Oczywiście motor zarejestrowany, więc i ubezpieczony, można wracać na kołach tym motocyklem. Jak każdy motor, który sprzedajemy, ja zawsze mówię, zalecam wymianę oleju, oczywiście jakiś można zrobić drobny serwis, czy gaźniki przejrzeć, czy zajrzeć do uszczelniaczy przedniego zawieszenia, bo to, to naprawdę skutkuje potem bezproblemową, bezawaryjną e, eksploatacją motocykla. Zobaczcie, jak to chodzi. No pięknie. Wszystko działa. No, nie, no. Słuchajcie, nie chodzi jak sześćset, chodzi kurde tak poważnie, że zastanawiałem się, czy są wydechy jakieś akcesoryjne. Jak go odpaliłem za pierwszym razem. Bo tak gada, że ja pierdziu. Powiedzmy, gada jak naprawdę wielka maszyna. Zobaczcie na to. Po prostu coś nie, niebywałego, o tak mogę określić to.
Dobra, nie hałasujemy. Ja jedyny co, no to będę zachwalał, bo motocykl pięknie. Jedyny ślad jakiejś naprawy to jest tutaj na podnóżku. Pan mówi, że drżało to, coś tam pokombinował, zrobił, że to się ładnie teraz e, e, działa, zamyka, spełnia swoją, swoje zadanie ten podnóżek. To tutaj widzę, że jakiś ślad tam był ingerencji. A tak, wspaniała, naprawdę wspaniała maszyna. Szukacie takiego egzemplarza, który można się pochwalić, no to, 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 to zapraszam do Sylwmoto Iława, no bo egzemplarz jest niepowtarzalny. Takich motocykli naprawdę mamy dużo, ale w takim stanie, no rzadko można powiedzieć, że coś może się takiego tak nie, nieskazitelnie utrzymanego spotkać. Tu jest jakiś przełącznik, nie wiem do czego, a czekajcie, no może jest, może, a nie, nie wiem do czego on to służy, więc nie będę tutaj jakby bardziej się zagłębiał w temat. Także serdecznie zapraszam, bo taki motocykl to nie lada chrapka dla kogoś, kto szuka ideału. Także V T sześćset, czyli Shadow sześćset lub V L X, dostępny w firmie Sylwmoto Iława. Dzięki, pozdrawiam, cześć.